Ma pan poseł Roman Kotliński, Twój Ruch.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Klub Twojego Ruchu, którego zaszczyt mam reprezentować, opowiada się przeciwko tej uchwale. Dla nas jest to oczywiste, że Wysoki Sejm nie może, powiem wprost, ryzykować swoim autorytetem takiej uchwały wobec człowieka bardzo kontrowersyjnego, człowieka, który tak naprawdę, o którym niewiele wiemy. Wiemy tyle, że wiemy niewiele. Oczywiście dla, dla pewnych kręgów katolickich, katolicko-narodowych rzeczywistość jest czarno-biała. I tak jak wierzą w różnych świętych, których nie było nigdy na świecie, tak wierzą również w historie, które napisano w, w ich czasopismach i w, przez, przez nich samych rozprowadzane. Tak naprawdę świadkowie tamtych czasów wypowiadają się na ogół negatywnie o pułkowniku Kuklińskim. Trudno przesądzić, czy to jest postać negatywna, czy to jest postać pozytywna. Więc tym bardziej jakakolwiek uchwała Sejmu przesądzająca o tym czy o tamtym jest nie do przyjęcia. Więc wyobraźmy sobie, że za jakiś czas upewnimy się, że pułkownik Kukliński był na przykład potrójnym agentem, jak twierdzą niektórzy. I w sposób oczywisty autorytet Sejmu no, ucierpi bardzo na tym, ponieważ taka uchwała stawia w jednoznacznym świetle tego człowieka. No, to, co się dzieje w tej, na tej sali, można też rozpatrywać w kontekście tej bajki w kinach, która się właśnie, która jest, która jest właśnie wyświetlana w kontekście dziesiątej rocznicy śmierci pułkownika Kuklińskiego. Wywołało to falę dyskusji, jak uhonorować człowieka, który współpracował niewątpliwie ze stalinowską informacją wojskową, z P R L-owską W S W, z amerykańskim C I A, a prawdopodobnie również z radzieckim G R U. No, od pierwszych, od lat, zanim jeszcze pułkownik osiągnął pełnoletność, pełnoletność w wieku siedemnastu lat, był aresztowany za włamanie. Natychmiast po kilkunastu bodajże dniach zwolniony z więzienia. Więc w tamtym czasie, to był rok czterdziesty szósty, sytuacja jednoznaczna. Późniejsze też fakty wskazują na to, że został zwerbowany przez Urząd Bezpieczeństwa.
Jego koleje losu no, są zagadkowe właściwie przez całe życie. Całe życie jego jest zagadką. W artykule pod tytułem Pułkownik Kukliński w grze wywiadów wielkich mocarstw, opublikowanym w Wojskowym Przeglądzie Historycznym, generał Puchała, świadek tamtych dni, wskazuje szereg, na, na szereg przesłanek świadczących o tym, że C I A zwerbowało Kuklińskiego jeszcze w Wietnamie za wiedzą G R U. Godna odnotowania ciekawostka, że przed wyjazdem do Azji Kukliński posiadał jacht pełnomorski, po powrocie kupił luksusowego na tamte czasy Opla. W siedemdziesiątym czwartym roku rozpoczął budowę domu, zakończoną cztery lata później. Był właścicielem dziesięciohektarowego sadu oraz działki rekreacyjnej pod Warszawą. To są, proszę Państwa, lata siedemdziesiąte. Dla nas w tej chwili to jest coś oczywistego, że, że ktoś może mieć takie posiadłości, ale wówczas to było wielkie wydarzenie. Tym bardziej, że pułkownik zarabiał wówczas równowartość dwustu dolarów. Na utrzymaniu miał żonę i dwóch uczących się synów. Wcześniejsze zwerbowanie Kuklińskiego przez G R U potwierdził Jurij Ryliow, były atasze wojskowy w Warszawie, w wywiadzie z dwa tysiące pierwszego roku dla tygodnika Niezawisimoje Wojennoje Obozrenie. Ryliow wspomniał o skomplikowanej, błyskotliwie zaplanowanej i pomyślnie przeprowadzonej kombinacji G R U, która zainicjowała konszachty naszego bohatera z C I A. Ze szczegółów ujawnił jedynie tyle, że w siedemdziesiątym czwartym roku Kukliński przeszedł szkolenie w G R U, czekała go ponoć generalska kariera. Natomiast pułkownik profesor Julian Babula, szef służby w sztabie generalnym, przez dwa lata podwładny Kuklińskiego, pisał we swoich wspomnieniach, że po odkryciu szpiega w tak ważnej instytucji zawsze leciały głowy. Tymczasem po ucieczce Kuklińskiego nic takiego się nie stało. Ze strony radzieckiej nie wprowadzono żadnych istotnych zmian w opracowanych wcześniej planach operacyjnych, specjalnych, a także, już kończę, a także obowiązujących systemach dowodzenia, co stawia misję <clears throat> pułkownika Kuklińskiego no, w takim bardzo dwuznacznym świetle.
Proszę kończyć.
Dlatego no, uważamy, że jednoznaczna w swej wymowie uchwała Sejmu temu człowieku się, no, temu człowiekowi się bądź co bądź przynajmniej w, tych, w tym czasie nie należy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Głos.